Zebrałem na kamerkach 12 widzów kanału, a wśród nich ukryłem się ja. Kto mnie znajdzie, wygra 1000 zł. Oczywiście nie widzimy się nawzajem, kamerki są tylko dla was. Wszyscy używamy też Tak brzmieliśmy na nagraniach.
modulatorów głosu. Mam na imię Jakub, mam 33 lata.
Ale wiadomo, w filmie usłyszycie nasze normalne głosy. Podzieliłem graczy na dwie drużyny, żeby łatwiej się rozmawiało. Gracze nie wiedzą, w której drużynie kryje się ja. Wy też nie będziecie tego wiedzieć, ponieważ wynająłem aktora, który nagrał wszystkie kwestie, jakie powiedziałem w tym filmie. Podmieniłem je w montażu, tak żebyście wy również mogli zgadywać, który gracz to tak naprawdę ja. Jako że na tych nagrywkach byłem trochę zajęty, zaprosiłem do poprowadzenia odcinka Sagę i Arkoana. Zobaczmy, jak sobie poradzą.
Dzisiaj przed wami jest trudne zadanie. Jesteście tutaj w grupie 6 osób, które twierdzą, że są hodo.
A waszym zadaniem będzie w każdej rundzie wygłosować jednego ściemniacza, który na pewno nie jest naszym łysokiem.
Tak jest, aż do finału nasi gracze mają pozbywać się podrabiańców. Dopiero w finale będziemy głosować, kto tak naprawdę jest mną.
Pierwsza runda startuje teraz. Macie 10 minut. Czas start.
Ogólnie dobra, to może ja pierwszy zapytam pytanie. Jak każdy wie, ja jestem prawdziwym hodo. Też się zapytam najprostsze chyba pytanie, kiedy mam urodziny?
To od jedynki, co?
Dzień i miesiąc.
Sierpień.
Okej, dobra.
Mi się wydaje, że 14 sierpnia.
Wydaje ci się, czy wiesz, że masz tyle?
5 sierpnia mam.
5 grudnia.
Tylko piątka inaczej dał.
Bo wiem, kiedy mam urodziny.
Ja jestem tutaj prawdziwy hodo i mam do was pytania, od jedyneczki lecimy. Jak macie na imię?
Ja mam na imię Jakub.
Tak samo, prawdziwy hodo nazywa się Jakub.
No ja też mam na imię Jakub.
Ja jestem Jacob Zimny.
Dobra, prawdziwy hodo nigdy by nie powiedział, że ma na imię Jakub, tylko że ma na imię Kuba.
Podróby próbują być bardzo oficjalne.
Tymczasem team drugi leciał od razu w konkrety.
Okej, to może siódemka. Weź przedstaw się, kim jesteś, zaraz dam ci zarzut.
No spoko, mam na imię Jakub, mam 33 lata, rocznik 91.
Jak ma na imię twój syn?
Nie mogę zdradzać.
Kurczę, bardzo ciekawe, bo mówiłem o tym <laughs> wielokrotnie w social mediach.
Jakub prawdziwy, Jakub zimny, to jest powieść dwunastko. Wcale tak szczerze mówiąc nie mówiłem o imieniu syna bardzo dużo.
Na pewno bardzo przyjemnie się słucha tego, jak ktoś mi zarzuca, że czegoś nie powiedziałem, gdy wielokrotnie, bynajmniej w mediach typu Instagram, pojawiał się on tam na relacji z moją żoną, gdzie na przykład chodziliśmy na spacery i normalnie odzywaliśmy się do niego po imieniu.
Jak jesteś prawdziwym mną, powinieneś powiedzieć, jak ma na imię w tym momencie.
Oczywiście, że mój syn ma na imię Ignacy. To może jak już taki zarzut mi zarzucasz, to powiedz, ile ma lat Ignacy.
Małe dwa.
Nie, nie ma 2 lat. Ma lat 4.
Rocznikowo 4.
Przynajmniej już wiem, na kogo możemy głosować.
Na razie właśnie słucham naszego szeryfa numer 12. Widać, że się przygotował do odcinka.
Może to jest po prostu prawdziwy dr Hodo.
Po prostu zbyt dobrze mnie zna.
Może jakieś oskarżenia na początek.
Dwójka nie przedstawił się jako ja, tylko jako, wiecie, trzecia osoba że hodo, nie? Jakby, a nie, że ja jestem hodo, tylko że ktoś może być hodo.
Moi drodzy, zwróćcie jeszcze uwagę, w interesie hodo jest, żebyście go wywalili jak najszybciej. Będzie mógł się starać podpuszczać.
Wydaje mi się, że jeżeli jestem hodo, to mówię jak hodo, a nie, że chcę być wywalony.
Wydaje ci się, że jesteś hodo?
Ja jestem hodo.
Nie, bo ja jestem hodo.
No to czekajcie, to najbardziej skiepździł.
Wydaje mi się, że
Dwójka.
Dwójka, bo...
Ja mogę pytanie jeszcze zadać takie jedno.
No to dawaj.
Według was, jaki jest najpopularniejszy film na kanale Hodo?
Aktualnie uciekasz od oskarżeń, przed chwilą na ciebie rzucaliśmy i zmieniasz temat, nie uciekaj, dwójko.
Nie,
bo dalej nie do...
Jedynka chciał dobić dwójkę dodatkowym pytaniem.
Pierwszy kanał Hodo.
Pierwszy kanał,
Pierwszy w sumie, mój kanał. Dwójka.
No to Hodo by wiedział, co?
Hodo.
Hodo.
Patrz, jak długo odpowiada, googluje. No halo, nie, dobra, ja już chyba piszę na karteczce.
Team pierwszy miał już głównego podejrzanego, ale zobaczmy, jak szło dwójką.
Jak chodzi o mnie, żeby udowodnić, że jestem Hodo, to pytanie do was wszystkich. Jak ma na imię mój pies? No i cisza.
To może po prostu opowiedzcie o dzisiejszym dniu, co robiliście.
Standardowo pobudeczka, musiałem się zająć synkiem, później musiałem zadzwonić do Santiego, żeby sprawdził, jak tam idzie z filmami, później musiałem podzwonić w parę miejsc, potem zacząłem was chłopaki wprowadzać tutaj powoli, ogarniać kanał na Discordzie.
Takie ostatnie pytanie, bo już wcześniej rozmawialiśmy, okej. Powiedz mi, doktorze Hodo, jaka jest gra karciana twoja ulubiona? Grałeś w nią na Pyrkonie i wstawiałeś to na relację na Instagramie.
Nie wstawiałem tego na relację na Instagramie, oszukujesz w tym momencie.
Ale to może, skoro uważasz, że oszukuję, to spróbuj chociaż na jakąś grę odpowiedzieć. No kurczę, bo moją ulubioną grą jest The Gathering.
Magic the Gathering. Powiedziałem równo z tobą, żeby nie było.
Dobrze, koniec rundy, koniec rundy, stop.
Pora, aby oddać wasze głosy.
Wiecie na kogo, nie? Wiecie!
Wiecie, numerek osoby, którą jesteście pewni, że nie jest doktorem Hodo. Moi drodzy, mam już wyniki. Słuchajcie, padły 4 głosy na osobę z numerkiem 2. Niestety musimy się pożegnać.
Zrobiliście wielki błąd.
No niestety, niestety, niestety w tym głosowaniu największą ilość głosów otrzymał numer 12 i to on pożegna się z naszym pięknym konkursem.
Boli was prawda.
Pożegnaliśmy dwóch potencjalnych podrabiańców, a teraz przed nami kolejna runda.
Ja mam pytanie, jak się nazywa mój piesek?
Dobry research.
Co ja mam researchować, jak ja to po prostu wiem? No to od jedyneczki.
Pies mój nazywa się Zuzula, no kto by tego nie wiedział.
Zula się nazywa. 5.
Jak się nazywa jeszcze raz?
Jak się nazywa pies?
Fuj, rzekomo. No piątka, mówisz czy nie mówisz?
Tak samo, nie? Tak samo.
To znaczy jak?
Pies.
Pies się nazywa pies? Co tu się dzieje? Piątka nie wie. Dobra, szóstka.
Wy prawdziwego Hodo pytacie, jak się mój pies nazywa? Oczywiście, że Wigu.
Jak?
Powiedział Wigu jakiś.
Dobra, lecę z kolejnym pytaniem. Jak jesteście Hodo, wiecie, gdzie mieszkam.
Możemy od końca. Poznań.
Pierwsza osoba powiedziała dobrze, to nie, lecimy już dalej. Następne pytanie. Lat ile mam? Piątka trochę śmierdzi, więc niech mówi.
30 lat. No.
30. Po 30 jestem? Pff.
Bo tutaj chciałem spytać, kurka, podejrzewam na ciebie, że tutaj nas okłamujesz. Ja mam syna?
Czy syna mam, mnie pytasz?
Tak.
No nie mam.
Tak, mam syna.
Ile ma lat syn? Skoro to twój syn, piąteczka.
Ma 5 lat, a dokładnie datę też urodzenia mam podać?
Poproszę.
3 lutego.
Którego roku?
2020.
To 5 lat jeszcze nie ma, halo.
5 jeszcze nie ma.
Niezły smród.
Daty syna nie znać urodzin?
<laughs> Jak wy liczycie? Mówię 4 lata, mam 2020.
Powiedziałeś 5.
Team drugi chciał kontynuować temat z poprzedniej rundy. Każdy z graczy miał opisać swój dzień.
Dzień jak co dzień. Tak, wstaję o 8, czyli mniej więcej, oczywiście bez budzika, po co? Idę sobie śniadanko jakieś zrobić, czasem się zajmuję synem, wiadomo, reszta dnia mi spędza na jakimś graniu, coś ten, ogarnianiu kanału, wiadomo.
Obudziłem jakieś dziwne odgłosy w piwnicy. Okazało się, że to był Saga zamknięty w piwnicy z 9 osobami, walczący o 1000 zł. Szybko nagraliśmy odcinek, oczywiście.
Brzmi legitnie, nie będę ukrywał.
Samo jak reszta udawaczy. Wstałem bardzo rano, kawka wypita, spacerek z Ignacym, bo dzisiaj do przedszkola nie poszedł, wiadomo czemu, bo jest sobota. Później była montowanie filmu.
Dobrze, no to obudziłem się dość wcześnie rano. Zjadłem śniadanko z moją ukochaną rodzinką, przy okazji nakarmiłem psa mojego Zulo. Poszłem montować filmy z poprzedniego tygodnia.
Ale dwójki miały też inne tropy.
Jaki jest najpopularniejszy film na moim kanale? Do dziesiątki załóż, powinieneś to wiedzieć.
Jestem Hodo, jestem nierozgarnięty, ale jakbym miał zgadywać, to jest to jakiś film z przebrzydłej Ligi Legend.
Otóż nie, bo akurat najbardziej popularniejszym to jest bodajże z 7 trzeźwych, coś tam było z trzeźwymi.
Dziesiątka, totalnie nietrafiona odpowiedź, jedenastka co prawda trafił, ale coś mi się wydaje, że za długi ten czas był. Jednak prawdziwy dr Hodo powinien to wiedzieć.
Dobra, wracamy do jedynek, bo tam działo się grubo.
Ja mam pytanie, żeby piątkę sprawdzić, chociaż i tak wiem, że jest fejkiem. Z kim miałem dramę jako Hodo?
Miałeś dramę z Try More Hard.
Miałeś, powiedział, miałeś. Dobra, to piąteczka.
Okej, dobrze, to w takim razie jak ma na imię moja żona? Bo nie mówiłem tego w odcinku. Jak ma na imię moja żona? Mogę podpowiedzieć tylko, że litera K.
No dawaj, Hodo, mów.
No mówię, Karolina.
Ma na imię Magdalena, dobrze.
Dobra, ja mam pytanie do piątki. Jak robiłeś muzykę, to kto był twoim wydawcą?
Dobre to jest, no.
Znaczy, może tak, ja powiem ci może całą naszą ekipę, dobra?
Nie, ja chcę wydawcę, jak się nazywa ta wytwórnia.
Umowę podpisałeś, to chyba wiesz co.
Jeżeli chodzi o samą produkcję, z Pawłem Pogogolińskim pracowałem.
Nie, nie o to mi chodzi.
No to teraz gra na czas, kolega, i googluje.
Bo bardzo dużo oskarżeń poleci na mnie.
No już poleciał, już możesz wyjść z kanału.
Piątka był na celowniku całej grupy pierwszej, a za to w dwójkach nadal nie było jednego podejrzanego.
Mam pytanie do siódemki. Ile mam aktualnie subskrypcji?
O mój Boże, to bym musiał pomyśleć chwilę. Ale tam było prawie 280 tysięcy, dlatego zachęcam was do subskrybowania mojego kanału, kto tego jeszcze nie robi.
Okej, dobra.
To akurat brzmi jak faktyczny dr Hodo.
Pytanie do dziesiątki. Jaki talent był najgorszy w odcinku? Najgorszy talent wygra 500 zł.
Nie pamiętam takich rzeczy, to było dawno temu. Tego się nie da zapamiętać nawet.
I właśnie się skończył nasz czas.
Nadeszła pora na głosowanie.
Dobrze. Głosowanie jest jednogłośne. 3 głosy padły na numer 5. Niestety musimy się pożegnać.
No cóż, to miłego.
W drużynie drugiej sytuacja miała być bardziej skomplikowana.
Doszły mnie słuchy, że mamy remis, więc będzie to oznaczało dodatkowe głosowanie, w którym możemy głosować tylko na numerki 11 i na numer 8. Mamy już finalną decyzję. Niestety będziemy musieli się pożegnać z numerem 8.
Subskrybujcie kanał Dr. Hodo. Pozdrawiam.
Na tym etapie pozbyliśmy się już 4 graczy, ale przed finałem musiało odpaść drugie tyle.
Dobra, mam pytanie. Czy byłem w pytaniu na śniadanie do trójki?
Czy byłem w pytanie na śniadanie? Nie.
Był, znaczy byłem, Jezu.
Był?
A, był, znaczy byłem, tak.
Trójka kłamie, byłem.
A to nie było w TVN-ie? Co ty powiedziałeś, jeden?
Mam? To do mnie?
Jak się nazywa to w TVN-ie? Śniadaniówka. Dzień dobry TVN.
Ale ja nie powiedziałem, że w TVN-ie. Pytanie na śniadanie.
Fejku Hodo numer 4, czemu teraz robisz research sam o sobie? Bo coś tutaj nie pasuje.
<laughs> Trochę śmierdzi.
Możecie mnie pytać, co chcecie.
Z kim miałem dramę?
Dramę?
Nie szukaj.
Jak klinikę jeszcze robiłem, to z Nelly była drama.
Była jeszcze jedna. Już się nie musisz głowić, wiemy, że możemy na ciebie głosować.
Ale co wy jakieś dramy mi tu?
Ale byś wiedział, ja pamiętam o tym.
No to powiedz.
Malcolm, nie kojarzysz? To słaby research zrobiłeś do mojego odcinka.
Ile ja nagrywam na YouTubie? Z 5 lat? To myślisz, że ja każdy odcinek sobie zapisałem, o czym był?
Dobra, wróćmy na moment do dwójek.
W którym roku utworzyłem kanał?
2017. Takich rzeczy się nie zapomina.
A miesiąc może pamiętasz?
Bardzo ważny dla mnie miesiąc.
Boże, to chyba marzec. Stare dzieje, 7 lat temu to było już.
Pamiętasz konkretną godzinę? Doktor Hodo na pewno by pamiętał konkretną godzinę.
Ja mam pytanie do was. Zadajecie wszyscy pytania, takie już dawne bardzo, ale niedawno też była sytuacja, jakieś może z rok temu, gdzie dostałem zaproszenie na galę big fightową. Ja prawdziwy doktor Hodo powinien wiedzieć, jaka to jest gala.
Już ta federacja nie istnieje.
Myślę, że to było High League.
A siódemka co o tym sądzi?
To nie był High League.
Możecie jedenastkę spytać. Nic nie mówił chłopaczek.
No właśnie, to mnie też tak zastanawia.
Możecie się pytać teraz czegokolwiek, nie wiem, ja tu postaram się odpowiedzieć.
Mówisz, że karty masz pootwierane, tak? Jesteś przygotowany na nasze pytania.
No, jakby pytania o sobie odpowiadać, no to chyba wiem, co mówię.
Ja może też mam pytanie, takie bardzo osobiste już można powiedzieć. Rok temu Pyrkon to najwięcej wypił.
O, prawdziwy doktor Hodo, nie będę ukrywał, musi to wiedzieć.
Nie pamiętam.
Jedenastka? Siódemka?
Skoro tylko ja wiem, to po co nam to upubliczniać?
Tymczasem w teamie pierwszym dalej trwało grillowanie biednej czwórki.
Kurko, mam pytanie jeszcze jedno. Czy lubisz grać w karty?
W sensie, że tak hazardowo to nie za bardzo.
Nie chodzi mi o takie karty.
No poker, coś tam, wojna, tak?
No nie, ja bardzo lubię grać w Magic of the Gathering.
Co takiego? Dobra, zostawmy te karty. Ja mam pytanie do jedynki, jak jesteś taki hodo. Wymień 3 utwory muzyczne twoje kiedykolwiek stworzone.
No to chłopcy, września.
Se wygooglował teraz.
Koniec czasu, zaraz się dowiemy, na kogo każdy będzie głosował.
Moi drodzy, mamy wynik głosowania. Numer 4 zdobył 3 głosy, czyli wszyscy pozostali na niego głosowali. Jakieś ostatnie słowa?
Zobaczmy, kto odpadnie w teamie drugim.
No i znowu wracam z tą jakże piękną wiadomością, ponieważ mamy znowu remis, kolejna dogryweczka. Tym razem głosy będziemy oddawali jeszcze raz na dziesiątkę i jedenastkę.
Proszę Państwa, szok. Nikt nie zmienił swojej decyzji, także teraz o tym, kto odpadnie, zdecyduje rzut monetą.
Jedenastka i dziesiątka, orzeł czy reszka?
Nieprawdziwy Hodo daje ci wybór.
Orzeł.
I... Reszka odpada. Jedenastka będzie musiała się z nami pożegnać. Masz jakieś ostatnie słowa do przekazania?
Ja wiem, że wy jesteście wszyscy fałszywi.
A teraz przed nami ostatnia runda. Za moment dowiemy się, kto będzie w finałowej czwórce.
To jak się nazywa moja miniseria z Lola, nazwana jakby pod nazwą popularnego programu z telewizji?
1 z 10.
No i dobra, no i dobra. A szóstka, Drugie?
Okej.
Mam również do was pytanie.
Czy czemu zmieniasz temat? Bo nie rozumiem.
Mówię, żebyście mi odpowiedzieli, bo już skończyłem pytanie, nie odpowiem wam.
W międzyczasie team drugi dopytywał się o moje klasyczne zamówienie w Maku.
Wszystko, co jest wegańskie. Najlepiej wegańskiego wrapa.
Okej. Dziewiątka.
Myślę, że zamówił po prostu sałatkę.
A ja w swojej kompetencji i niekompetencji po prostu stwierdzam, że zamówiłbym se kolkę.
Że kolkę.
Pamiętajcie o tym, żeby się nawadniać.
Macie już jakieś pomysły, kto na 100% nie jest?
Na 100% nie jest to ani dziewiątka, ani siódemka.
Ja tutaj właśnie największy plus daję na dziewiątkę, a dziesiątka faktycznie trzeba przyznać się przygotował. Bo mówię, są rzeczy, które mi uleciały, są rzeczy, o których nawet ja nie wiem, bo mam od tego ludzi, jak na przykład właśnie mój kochany montażysta, którego serdecznie pozdrawiam. No przygotował się, ja jestem przerażony, że można z social mediów tyle o mnie wyciągnąć, nie? To jest przerażające.
Team pierwszy poruszył jeszcze wątek mojej fryzury.
Dlaczego postanowiłem być łysy?
Bo mam duże zakola.
Absolutnie to nie jest dobra odpowiedź.
Panie, to odpowiedz może na nie.
No nie, bo tylko trójka odpowiedziała, jedynka, może ty się wykażesz, dlaczego postanowiłem być łysy.
Bo od urodzenia miałem takie włosy.
To nie jest dobra odpowiedź. Postanowiłem być łysy, żeby się wyróżnić od innych youtuberów z bujną fryzurą.
Jakbym chciał się wyróżnić łysą fryzurą, to bym nie nosił czapek na filmach.
Moi drodzy, koniec czasu.
Szybko poszło. Niestety wynik w miarę jednoznaczny. Dziesiątka z dwoma głosami niestety opuszcza nasz program.
Oj, byczki, przeliczyliście się.
Jak nie trudno się domyślić, przewagą głosów 2 do 1 odpada numer 6.
Cześć fejku, cześć fejku.
Fejku.
Mamy to, tak wygląda czwórka, która dostaje się do finału. Teraz nikt nie będzie już odpadać.
Będziecie mieli 20 minut na rozmowę, pogadanie z osobami z przeciwnej drużyny, wybadanie najbardziej podejrzanych osób. Potem każdy z was anonimowo wskaże, kto waszym zdaniem jest prawdziwym hodo. Każda osoba, która trafi, dostanie odpowiednią część wygranej. Jeśli tylko jedna osoba wskaże prawdziwego hodo, cały tysiak będzie jej.
No to co tam u was, chłopaki, słychać?
Większość finału gracze powielali pytania, które słyszeliśmy już w poprzednich rundach. Wiecie, musieli sprawdzić tę dwójkę z przeciwnej drużyny. Ale pojawił się jeden nowy wątek.
Czy byłem montażystą jakiegoś youtubera?
Oczywiście, że nie.
Okej, dziewiątka.
Ja nawet montować nie umiem.
Byłem kiedyś montażystą youtubera o niku Hardcore Teaching.
Jestem tutaj w stanie stwierdzić, że nie jesteś prawdziwym hodo, ponieważ tutaj niestety, ale no masz bardzo słaby mikrofon.
Dziewiątka powiedział, że w ogóle nie umie montować. Ja umiem montować, ja montowałem ostatnio filmik.
No to jest bardzo nietrafne.
Widać od razu, że to podróby.
Przed podjęciem finalnej decyzji gracze dostali ostatnie zadanie.
Każdy będzie mógł powiedzieć jedną rzecz, która udowodni, że to właśnie ty jesteś doktorem Hodo.
Wiadomo, że jestem prawdziwym Hodo, jakby czemu miałbym powiedzieć do jakiegoś fejka.
Siódemka i dziewiątka to się dostali dosłownie przypadkiem do tego finału, a jedynka sobie bardzo tutaj też dobrze poradził z researchem w moją stronę. Bardzo dobrze idzie udawanie mnie.
Dziewiątka postanowił zdradzić skrywany przeze mnie sekret.
Mam wylot do Turcji na operację. Już nie będziecie ze mnie śmiali, że jestem starym, łysym człowiekiem.
7, co powiesz?
Jebać klinikę.
<laughs> Okej, mocny statement.
Przyszedł czas na finalną decyzję. Każdy z graczy udał się na osobny kanał, żeby przedyskutować z Sagą i z Arkoanem swój wybór.
No, prawdziwy Hodo pewnie odpadł już, jakby nikt raczej nie jest stąd.
Myślisz? A myślisz, że był w twojej drużynie czy w drugiej?
Pierwszej jedynek to by mógł być, to tak trochę piątka, ale też mówił dużo nieprawdziwych rzeczy. Trójka wydaje mi się, że nie, bo się pomylił kilka razy.
Z trójki, siódemki, dziewiątki. Kogo obstawiasz, że który z nich może być?
Dajmy trójkę, bo był ze mną w teamie.
No to tak, no, moja odpowiedź niestety nie jest tutaj dopuszczalna, no ale według mnie on został już wygłosowany, ale jak mam głosować, to głosuję na jedyneczkę.
A uważasz, w którym on był teamie?
Uważam, że on mógł być w teamie naszym i była to piątka albo szóstka.
No a co, nie wydaje ci się, że tak dobrze udawał, że wszystkich was zwodził i że tak naprawdę tu jest, a ci się wydaje, że go nie ma?
Nie, według mnie to ja bardzo dobrze udawałem.
No to sami wiecie, że <laughs> ja nim nie jestem. <laughs> Nie, ale powiem wam szczerze, że ja jestem w szoku, że ludzie tyle o Hodo wiedzą, gdzie podejrzewam, że nawet sam Hodo tego nie wie. Ja obstawiam, że Hodo był w pierwszej grupie, nie w drugiej, bo w tej drugiej to goście no, aż zbyt szczegółowo wiedzieli, ale jeżeli miałbym już iść za To uważam, że jedynka jest hodo. Wiecie dlaczego? Trójka ma mikrofon i jest na głośnikach.
Czyli Hodo by czegoś takiego nie zrobił na pewno.
Tak, no zacznijmy od tego, że hodo ma ustawiony sprzęt.
Masz jakiś pomysł, kto z tej ostatniej trójki jest faktycznym doktorem Hodo?
Podejrzewam, że go w ogóle tu teraz nie ma. Ale jeśli bym miał strzelać, jest to trójka.
A czemu trójeczka akurat?
Siódemka niestety wiedział tyle samo co ja, czyli nic. A jedynka chyba tak dużo się też nie odzywała. Po prostu takie przeczucie trójka.
Mamy decyzję wszystkich graczy, a teraz poznamy prawdę. Siema, byki. W finale nie było Hodo, to prawda.
Ajajaj.
Powiem wam, że był on, znaczy kurwa, no ja, to ja byłem. Byłem w teamie pierwszym i miałem numer 4.
Możecie zobaczyć.
Wow!
Wow!